Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku z Dying Light 2 Stay Human. Tak, coś nowego na moim kanale. I jakby wam to wytłumaczyć, niestety nie nagram całej fabuły, ale tak, no, będę chciał nagrać całą fabułę Aidena, tak, ale trochę zacząłem grę, no już przeszedłem fabułę, ale spróbuję dla was nagrać całą fabułę, więc zaczynajmy. No to lecimy z koksem. Mamy zadanie, by polecić do typa, do Huberta, który jest w tamtą stronę. W niektórych przypadkach, gdy będę grał, może być tak, że coś mi się nie uda czy coś, bo ja to totalnie też grać jakoś w to nie umiem. Ale próbuję, więc coś się uda na pewno. Możecie też subskrybować mój kanał po
Granat, zgubiliśmy spieka!
więcej takich filmów.
Jesteś Aiden, prawda? Jeśli raport nie kłamie, byłby z ciebie świetny stróż prawa.
Od razu zrobimy sobie ten wiatrak, żeby mieć go z głowy.
Ostatni gość, który tak mnie zaszedł, ma złamany nos.
Dobra, mogę wam pokazać animację, nie będę jej pomijał, bo czemu by ją pomijać, więc pokażę wam, jakbyście na przykład nie grali w Dying Lighta dwójkę. No.
Mój brygadzista zawsze mówił, bardzo dobrze, trzy słowa.
Dobra, nie traćmy czasu.
Kiedyś, no, prawie wszystko załatwiałem sam.
Dobra, Jezu, chcę sobie pograć albo nie powiem ile.
To w ogóle możliwe?
A, sorry, nie to.
Jeden taki potrafił rozwalić cały drapacz.
Chwila. Dobra, przepraszam wam za krótką przerwę, ale musiałem tylko sprawdzić jedną rzecz, taką jak... Sam nie wiem. Po prostu coś się stało. Na pewno.
Dzieciaki mają się dobrze. Od tygodni ich nie widziałem.
Hubert?
Gdzie tam? Też czekam na Hubiego. Kolejka jest.
Dobra, wiesz kiedy będzie?
Może za godzinę, może za dwie. Z chujowym Hubim nigdy nie wiadomo. Ale bimber to ma najlepszy. Także warto poczekać.
No to chyba poczekam. Hej, Hubert?
A kto pyta?
Klient. Chce coś kupić.
Hej, to ty jesteś ten nowy, którego chcieli powiesić.
Hubi, masz specjalnego klienta. To ten pielgrzym z bazaru.
Czekaj! Chcę tylko coś kupić. Czyli to był Hubi, tak?
Ta, zdaje się, że miał pilne spotkanie z innym klientem.
No to co?
Ta, jasne.
Muszę go gonić. Jezu.
Hakon, on ucieka!
Minuta 30.
Cały Hubi.
Biegnij.
Czekaj chwilę.
Biegnij, Aiden.
Widzę go.
Biegnij.
Biegnie na północny wschód.
No kurde, biegnij, Aiden. Ty mały szczurze. Biegnąć nawet nie umiesz.
Szybciej, Aiden. Prawie go miałeś.
No kurde. No nie. Nie, no dajcie mi spokój. Muszę gonić tego typa. Co ja się z nim przecież biję? Kurde, szofery jakieś inne tam. Zostawcie mnie. Ja teraz muszę iść.
Nie ma typa.
Hakon? Nie ma go.
Niemożliwe. Gnojek się pewnie przyczaił. Rozejrzyj się. Czekaj, widzę go. Wspina się. Widzisz budynek GRE? Włazi na dach.
A, i przepraszam was, widzowie, za brutalność w tej grze, ale od ostatniej aktualizacji, którą zrobili, teraz jest bardzo brutalna, więc jeśli by YouTube miał mi zbanować, to przypał, ale nie powinien chyba. No kurde. Jezu.
Cholera, zgubiłem go. Na pewno jest na tym dachu. Znajdź go.
Hubi! Hubert!
Zostaw. Nie rób mi krzywdy, ja nic nie wiem.
O czym? Jeszcze cię o nic nie spytałem.
Ja o niczym nic nie wiem, przysięgam.
Podobno jesteś paserem, hm?
Paserem w życiu, prędzej pośrednikiem.
Szukam Łazarza. Należał do Lukasa, komendanta SP. Tylko mi nie ściemniaj, że nie wiesz, kim jest Lukas.
Nie zamierzałem.
Wiesz cokolwiek o Łazarzu?
Żartujesz sobie? Nie przyjąłbym tego kastetu, nawet gdyby ktoś mi go wciskał. Nie jestem idiotą. Ta broń jest stanowczo za śliska.
Dlaczego przede mną uciekałeś?
Człowieku, co 5 minut ktoś zaczyna mnie gonić. Okej, może ludzie mają powód, żeby się wkurzać, ale ja wszystko naprawiam. Szybko, w końcu, czasami.
Skąd właściwie wiesz, że Łazarz to kastet? Hm? Nie wspominałem o tym.
Daj spokój. Wszyscy wiedzą o zabawce Lukasa. Ciągle się nią popisywał. Gdyby ktoś myślał, że ją mam, uznałby, że zabiłem Lukasa, a to bzdura.
Ale ktoś chciał ci ją sprzedać, nie?
Mówiłem już. A, niech ci będzie. Może i ktoś chciał, ale nie powiem kto. Dbam o poufność klienta.
Przestań pierdolić! Gadaj albo...
Ma na imię Maja. Spotkałem się z nią w kamienicy na Meatpacking Square przy starym sklepie rzeźnika. Nic więcej nie wiem. Daj mi spokój. Widać stamtąd jakieś koszary czy coś takiego.
Znajdę to miejsce.
Dobra, kolejna misja.
Hakon, Hubert mówi, że jakaś kobieta oferowała mu Łazarza. Znasz Maję?
Nie. Dziwne, myślałem, że znam tu wszystkie kobiety.
Idę na Meatpacking Square.
Meatpacking Square? Pojebane miejsce. Są tam koszary, które wojsko postawiło jeszcze w 23.
Podobno jest w jednym z okolicznych budynków.
Okej. Odzywaj się, stary.
Jezu, tak daleko. Dobra. Jezu, zaraz noc. To może znajdę sobie na szybko jakieś miejsce. O, tutaj. Wezmę sobie to miejsce. No ten wiatrak. Żeby miał bezpieczną strefę. Bo w nocy to ja bym wolał nie iść. Aha. Przecież ja tu tylko przyszłam. No cóż. O Jezu, źle skoczyłam. Jezu, kurde, te animacje są trochę czasem przerażające. Jakby miał się zaraz wywalić. Naprawdę, nic się tu nie zmieniło. Dali mi tylko światło UV. I łóżko. No i schowek, ale... No cóż, przecież tu nawet nie jest pięte miejsce, więc... Dobra, za dużo gadam. O kurde. Nie da się powstrzymać. Coś chciałem stąd... Nie, nie chciałem nic. Dobra, prześpimy się i idziemy zrobić tam misję dalej.
Bo w nocy na razie to nie mam po co biegać i tak. Nie potrzebuję bezpieczeństwa za sobą. Już wolę normalnie zrobić sobie tą misję, niż chodzić i czekać, aż zombiaki mnie złapią. I tak dalej. Tam mam iść. A, w tamtą stronę, dobra. Wow. No po prostu super rzeczy. Po co mi jakaś furka na najgorszym poziomie? Ale no cóż, ten drop jest losowy, więc nie mam co marudzić.
I co? Otwarte?
Kolejny wiatrak. Super. To gdzieś tutaj. Pewnie to jakiś żulek, który... Pewnie to jakiś żulek, który... No, nie, przecież to Maja. To czemu to miał być jakiś żulek?
Zostaw, to moje! To nie jest śmieszne do cholery!
Fakt, posrane miejsce.
Kurde, nie mogę. O, dobra, muszę zrobić. A, dobra, nie mam nic ciekawego. Czy tu biegają dzieci? Dzieciuch.
Hej, dzieciaki, szukam kobiety o imieniu Maja. Co was śmieszy?
Maja nie jest kobietą, to tylko dziewczyna.
Zaraz, to ty próbowałaś sprzedać Hubertowi broń speków?
Tak, ale ten pacan jej nie chciał. Zaczął panikować i mnie pogonił.
Jak zdobyłaś broń stróża prawa?
Znaleźliśmy ją, szwendaliśmy się razem i trafiliśmy na trupa. Zdarza się. Był zabity na śmierć. Przeszukaliśmy go, a ja zabrałam to mosiężne coś, bo pomyślałam, że ktoś sypnie za to groszem.
Maja, muszę mieć tę broń. To bardzo ważne.
Mam tak po prostu oddać ci tego mosiężnego cosia? Odwaliło ci?
Ten coś tak naprawdę nazywa się Łazarz i należał do ważnego SPK. Jeśli go nie oddamy, będziemy mieć wojnę. Pomożesz nam znaleźć mordercę.
No dobra, dam ci to głupie coś, ale za 500.
To sporo pieniędzy.
No raczej, życie jest cholernie drogie. Muszę mieć na wodę i na marker dla mojego brata. Kończy 12 lat.
Mogę ci dać 10. Więcej nie dostaniesz.
Stoi. I tak nikt nie chciał tego kupić.
A czego tak naprawdę 10 to już się nie dowiem. Dowiem się no kiedyś. Czy na pewno muszę... A tak, dobra. No. Zapomniałem, że ja jednak nie mam podróży szybkiej,
Hakon, mam Łazarza.
I super, zanieś go do Aitora.
bo muszę zrobić metro.
To będzie idealny prezent urodzinowy.
No tak.
Choć nie wiem, kiedy ten fiut się urodził. Będę przy stacji metra.
Okej.
Chwila, chwila, chwila. Tam mam iść. No to mi to zajmie chwilę, bo oczywiście przechodziłem już paręnaście tysięcy metrów.
Poważnie? Żartujesz sobie?
Otworzę to w mgnieniu oka.
Tam są ci renegaci. Mógłbym sobie od nich wziąć broń, która na pewno będzie silna, ale mi się nie chce po nią iść, bo po co? Przecież oni są na takim samym levelu jak ja, więc trochę słabo się bić. Jak mam tam przejść? Szybki sposób. Bo ja tam nie pobiegnę. Więc muszę odwalić coś innego. No coś na pewno zrobię. Tylko że na razie nie.
Chwila. Tak, mam tą broń. Gdzie ty jesteś?
Coś mi się nie wydaje.
Co ja tak myślę? No, co ja chciałem? Coś chciałem. Co chciałem zrobić? Sam nie wiem. Dobra, idźmy dalej, tylko że na razie myślę, w jaki sposób tam, o Jezu. Ale ja lekko mi się podpaliłem się. And I'm not underwater. Not please help me. No. No, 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 bardzo śmieszne. Tak śmieszne, no. Super. Aż się zaśmiałem. W dobrym ja kierunku idę. Czy jak to? Ta. Spokojnie, powiem jeszcze tak paręnaście razy. Muszę się uświadomić. Bo ja nie po uświadomieniu siebie.
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
Kurwa!
Ale z was beka.
Ja jebie.
27 kroków prosto, potem 16.
Ale z nich beka. No no. Leć.
Dowództwo mogłoby w końcu zająć się problemem wody. Musimy uzyskać wieżę ciśnień.
Zobaczmy od razu, co mają. Ten. To nie tu? Nie, to tak. To tu.
No i proszę.
No to zobaczmy.
Mamy najlepsze ceny.
Okej. Mogę coś kupić? Nie, same
Liczę, że polecisz innym
Zaraz.
rzeczy, które mi się nie przydadzą na
mój sklep.
Może nie.
razie.
A nie. Wszystko gra.
Metro nie... To co będzie?
Zobaczmy, co masz. O kurde, ale dobra broń. 3000? No jest gorsza od tego, co mam. Ale jest dobra.
Nie ma nic lepszego niż kli. Chcesz na coś popatrzeć?
Kupić to? Nie, nie będę wydawał kasy na coś, co i tak jakoś mi się nie przyda.
Adios, amigo.
Mam lepsze broń. W moim schowku.
Trochę ciasny ten mundur.
Tak.
No, jeśli wiesz, o czym mówię.
Wyobrażasz sobie?
Jak chcesz tu zostać, to musisz wyluzować.
Niby jak? Wszyscy patrzą mi na ręce.
Pielgrzym wrócił. Oby nie z pustymi rękami. Znalazłem Łazarza. Niech mnie. Miałem rację, że otworzysz zatrzaśnięte drzwi. A gdzie skurwiel, który go miał? Na Meatpacking Square. Chyba go nie puściłeś. To mógł być zabójca. Miała go jakaś dziewczynka, może 10-letnia. Nie zabiła go, ograbiła zwłoki. Później do tego wrócimy. Zostaw nas. Masz na ramieniu cały gwiazdozbiór. Pokazują stopień. Kiedy zaczęło brakować surowców, tatuaże zastąpiły medale. Oddają naszą hierarchię. Jak w więzieniu? Więzienie, wojsko, jeden pies. Wszędzie panuje hierarchia. Zrobiłem, co chciałeś. Twoja kolej. Wpuść mnie do centrum. Otwarcie tunelu do Central Loop nie zależy ode mnie, pielgrzymie. Dowództwo chce, żebym znalazł zabójcę. Aitor, obiecałeś! Ochłoń, pielgrzymie. Ja dotrzymuję słowa. Najpierw weź to. Dowód wdzięczności. Aitor, muszę dotrzeć do centrum. Rozumiesz? Szukasz kogoś, zgadza się? Też chcę się dostać do Central Loop. Mam tam rodzinę i dzieci. Stąd nie dam rady ich ochronić. Tunel będzie otwarty, jak znajdę zabójcę. Jasne? Możesz mi pomóc? Albo poczekać, aż sam go namierzę. Na ostrzach Łazarza widzę ślady krwi. Lukas przed śmiercią zranił mordercę. Skurwiel ma teraz paskudną ranę. Znajdź go dla mnie. Pomożesz nie tylko mnie, ale i samemu sobie.
Dobrze. Masz jakichś podejrzanych?
Komendanta zamordowano na bazarze. To musiał być ktoś stamtąd.
Mieszkańcy bazaru to prości ludzie. Dlaczego mieliby ryzykować?
Właśnie dlatego chcę odkryć prawdę, zanim dostanę rozkaz użycia siły. Poza tym, pozory czasami mylą. Chcą się nas pozbyć. Sądzą, że anarchia jest kluczem do nowego świata.
O, anarchii teraz pod dostatkiem.
Karl to świętojebliwy kanciarz, który poddaje ludzi praniu mózgu. Mówi, że wszyscy są równi, ale to bzdura. Nie można być dowódcą i jednocześnie równać się z innymi.
Spróbuję znaleźć zabójcę.
Świetnie. To twoja przepustka do centrum. Wracaj na bazar.
Powinienem coś wiedzieć, zanim pójdę?
Właściwie to tak. Ale to zajebiście ściśle tajne. Nie możesz pisnąć ani słówka.
Brzmi poważnie.
Ten, kto zabił Lukasa, wziął sobie trofeum. Jego tatuaż. Wyciął mu go z ramienia.
Pocięli jego zwłoki? Kurwa, to już chore.
Jeszcze jak. Gdyby ludzie się o tym dowiedzieli, całkiem by im odwaliło. I rozpętałaby się wojna. Tak więc jeżeli znajdziesz to małe trofeum, znajdziesz też chorego pojeba, który zabił Lukasa.
Jasne, no to ruszam.
No. I zabić.
Kilka tygodni.
Jaką my broń zostaliśmy? Jezu. Co to ma być? Nie chcę tego. Bardzo słabe. Mam lepsze.
Aiden, żyjesz?
Nie.
Martwiłeś się o mnie.
Wiadomo, wiążę z tobą duże nadzieje.
Tu jest.
Aitor chce, bym znalazł mordercę Lukasa. Tylko wtedy wpuści mnie do centrum.
Wyręcza się tobą? To było do przewidzenia.
Radził zacząć od bazaru.
<laughs> Nie głupie. Bazarianie nie znoszą espeków. Na bazarze liczą się dwie osoby. Jedna to Karl, ten kaznodzieja.
To wiem. A ta druga?
Sophie, jego prawa ręka. Temperuje co bardziej niepokorne duszyczki. Pomaga zachować kontrolę. Jest też cwaniak, miejscowy gangster. Dużo wie o tym, co i jak. I o bandytach Joe'ego. Ale oni boją się SP.
Dobra, pogadam z Sophie, ty zajmij się Karlem. Chyba że wolisz dziewczynę.
Sophie? <laughs> Nie jest w moim typie. A jaka jest uparta, rany. Zobaczysz.
Widzowie, to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. I kolejny odcinek to będziemy dokończać ten wątek fabularny. Dzisiaj to by było na tyle z tego odcinka. I do zobaczenia w kolejnym. No to na razie. Nara.